Bardzo dziękuję. To ja się szybciutko przedstawię, przedstawię, gdyż zmarnowałam chwilkę przyczyn technicznych. Nazywam się Agnieszka Korzeniowska i jestem dyrektorem do spraw marketingu wrocławskiego ZOO. Jest to niesamowita instytucja, w której mam przyjemność pracować stosunkowo niedługo, bo niespełna dwa lata. Ciągle się uczę w pracy tej tematyki, z którą, z którą mam do czynienia na co dzień, bo jest to rzeczywiście bardzo rozległy, fascynujący temat. Często też związany z wieloma smutnymi informacjami na temat tego, co jako ludzie uczyniliśmy naszej planecie i naszym braciom mniejszym. No ale staramy się nadrabiać te, te zaszłości, staramy się edukować. I takim bardzo dla nas ważnym momentem był ten moment ubiegłego roku, kiedy oczywiście dotknęła nas pandemia, nas wszystkich. A tutaj po lewej stronie widzicie Państwo pangolina. To jest takie zwierzę, którym my się zajmujemy jako Wrocławski Ogród Zoologiczny. Nie mamy go wprawdzie u siebie, ale wspieramy projekt ochrony tego zwierzęcia w Azji, które dla nas stało się w pewnym sensie też symbolem pandemii, ale też taką nadzieją, że być może to jest taki moment, kiedy już nie będzie tak, jak było przed pandemią. Troszkę zmądrzejemy i troszkę kierując się tym, jaki związek pangolin miał z, z pandemią, podejmiemy rozmaite działania i będziemy też otwarci na to, że trzeba zacząć działać inaczej. Otóż pangolin jest jednym z najczęściej przemycanych zwierząt na świecie. W ogóle biznes związany z handlem zwierzętami i ich elementami jest chyba drugim co, co do wielkości procederem zaraz po tym biznesie narkotykowym, oczywiście nielegalnym procederem, i bardzo szeroko, szeroko jest uprawiany. Pangolin to jest taki zwierzak z rodziny łuskowców, który na czarnym rynku kilogram jego łuski, czyli tej zewnętrznej warstwy pangolina, wart jest trzy tysiące dolarów, więc jest to rzeczywiście spora zachęta do tego, aby pangoliny przemycać i też nielegalnie odławiać. W związku z tym one potrzebują też ogromnej, ogromnej ochrony. Natomiast W H O, kiedy była mowa o analizie przyczyn tego, skąd się, skąd się wzięła pandemia i mowa o tym, że wirus prawdopodobnie mutował w ciele zwierzęcia i, i stamtąd dostał się do, do człowieka i potem rozprzestrzenił po całym świecie, W H O podała jako, jako taką jedną z możliwych przyczyn właśnie kontakt z pangolinem, to, że pangolin być może został nielegalnie upolowany i spożyty w jakiejś formie.
Czy to jest wina pangolina? No otóż nie, oczywiście, że nie. To jest kwestia tego typu, że my jako ludzie zabieramy zwierzętom ich przestrzeń i nie dzieje się tak od wczoraj. Jest to pewien proces, który tak naprawdę tak intensywnie zaczął się dziać od lat siedemdziesiątych. I nie jest to też pierwszy przykład odzwierzęcego wirusa, który stanowił zagrożenie dla ludzi, bo, bo wcześniej takie wirusy to Ebola, H I V czy SARS, natomiast rzeczywiście dotarł on tak szeroko, że, że gdzieś bezpośrednio dotknął ten świat zachodni. To pokazuje, że my żyjemy w świecie globalnym, konsumujemy tutaj lokalnie i tak wydaje nam się, że, że powinno nas interesować tylko to nasze podwórko, jednak tak naprawdę to, jak działamy, absolutnie ma skalę globalną. Tutaj mniejsza wersja pangolina, tak wyglądają pangoliny, te, które, które, których też organizacje, które się nimi zajmują, które wspieramy właśnie w Azji. To pokazuje, przykład pangolina pokazuje to, że musimy myśleć o świecie i o zachodzących w nim procesach jako właśnie o efekcie motyla, czyli to, co robimy tutaj, nawet te nasze drobne działania mogą mieć potężny, niszczący wpływ na drugim końcu świata i odwrotnie. To, że pozwalamy, aby coś się działo na drugim końcu świata, bądź nie udzielamy tam swojego wsparcia, może mieć gigantyczny impact na to, co dzieje się u nas. I jeśli chodzi o świat zwierząt, to pangolin jest tylko jednym z trzydziestu siedmiu czy czterystu tysięcy takich gatunków, których aktualnie grozi wymarcie. Wymarcie. Jest to potężna skala na całym świecie. I teraz my jako ludzie często mamy takie myślenie, tutaj pani profesor Przegalińska opowiadała o nowych technologiach, być może będziemy absolutnie musieli po nie sięgnąć, żeby umiejętnie zacząć pewnymi procesami na świecie sterować, ale nie możemy też patrzeć na nowe technologie w oderwaniu od, od takiego szerokiego kąta widzenia też tego świata przyrody, bo często mamy takie błędy w myśleniu, zachwycamy się tym, że powoli wychodzimy z gotówki, w związku z czym będzie mniejsza produkcja samego pieniądza sensu stricte, a jednocześnie pojawiają się kryptowaluty i cały biznes związany z kopaniem tych kryptowalut, który jest potężnie energożerny. Podobnie jak mówimy o tym, że pandemia spowodowała ograniczenie naszego śladu węglowego, mniej podróżujemy, a z drugiej strony ten czas spędzamy bardzo często przy, przy komputerach i pobieramy i wysyłamy ogromne ilości danych, które w tej chwili już szacuje się jako ten dziesięcioprocentowy udział w ogóle w zużyciu energii na, na całym świecie, więc często sięgamy po nową technologię i gdzieś patrzymy na nią w oderwaniu od całej, całej reszty. Takim przykładem jest też myślenie o nowych technologiach, o alternatywnych źródłach energii. Otóż pojawiły się takie zapędy, żeby te nikomu niepotrzebne połacie ziemi, jakimi, za, jakimi, za jakie uznaje się pustynię, przekształcić pod coś przydatnego, czyli postawić tam całe farmy ogniw fotowoltaicznych i zagospodarować tę ziemię, czyniąc z niej ogromny pożytek. No i znowu, tutaj mamy pewien paradoks, bo ziemia jest tak naprawdę, jeśli chodzi o pustynię, to ta ziemia jest nieprzyjazna tak, tak naprawdę tylko i wyłącznie dla nas, dla ludzi, z naszego punktu widzenia być może ona jest niepotrzebna. Natomiast z punktu widzenia planety być może zachodzą pomiędzy pustyniami a oceanami takie interakcje, które pozwalają nasz klimat trzymać w ryzach. I tutaj naukowcy zrobili taką analizę, co by było, gdyby dwadzieścia procent pustyni pokryło się tymi ogniwami fotowoltaicznymi. Okazało się, że w efekcie, owszem, pustynia nawet mogłaby się zazielenić, tylko naukowcy zastanawiają się, czy przypadkiem w konsekwencji zaburzenia pewnej równowagi nie doszłoby do szybszej katastrofy klimatycznej i topnienia lodowców właśnie na skutek takiego działania. Także nowe technologie jak najbardziej, sztuczna inteligencja, która pozwoli nam analizować to, czego ludzki umysł często nie ogarnia, specjalizując się w jakiejś dziedzinie, ale musimy być bardzo uważni, jeśli chodzi o ten świat natury i przyrody, bo jesteśmy z nim ściśle związani. I tutaj oczywiście pojawiło się wcześniej parę razy hasło bioróżnorodność. To jest, myślę, takie słowo klucz absolutnie, bo owszem, spopularyzowaliśmy pojęcie katastrofy klimatycznej, troski o klimat, natomiast ten klimat bezpośrednio wprost zależy od takiego utkanego, skomplikowanego systemu nazywanego ogólnie bioróżnorodnością. Tutaj Państwo widzicie taką konstrukcję, znalazłam takie zdjęcie w internecie, które świetnie obrazuje to, czym jest bioróżnorodność. Ja bardzo lubię to porównanie. Tutaj widzimy na zdjęciu ponad dwieście tysięcy kart, chyba największy budynek z kart ułożony jedna na drugą. Lubię, lubię mieć takie porównanie właśnie dotyczące tego, czym jest bioróżnorodność, tylko proszę sobie wyobrazić, że jeśli chodzi o gatunki, to naukowcy szacują, że mamy ich około od dziesięciu do dwudziestu milionów, z czego dwa miliony zostały do tej pory rozpoznane, więc jeszcze dużo przed nami, a te wszystkie gatunki tworzą między sobą niesamowitą sieć powiązań i jeżeli pozwalamy odchodzić poszczególnym gatunkom, to osłabiamy cały system. I tutaj gdzieś też znajduje się karta człowiek. My nigdy nie wiemy, którą kartę wyciągając doprowadzimy do tego, że cała konstrukcja się zachwieje i w konsekwencji też może, może zawalić. Plankton. Drobne żyjątko, wydawałoby się też z punktu widzenia człowieka pełniące jakąś taką abstrakcyjną, może niezbyt potrzebną rolę, natomiast szacuje się, że ta rola planktonu w pochłanianiu C O dwa z atmosfery jest potężna. Mówi się też o tym, że nawet cztery razy taka jak lasy deszczowe, więc też musimy patrzeć na tą bioróżnorodność w sposób bardzo uważny, bo nie chodzi tutaj o wymieranie takich charyzmatycznych gatunków jak słonie, jak tygrysy, których oczywiście jest nam bardzo żal, ale też musimy docenić każdy najdrobniejszy gatunek, którego być może nawet nie zdążyliśmy jeszcze opisać jako ten niezwykle ważny element systemu. Tymczasem W W F przygotowała raport kolejny, aktualny, w oparciu o dane napływające z całego świata. W ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat wyginęło sześćdziesiąt osiem procent kręgowców na Ziemi. To jest raport z ubiegłego roku, więc dramatyczne liczby. Kochamy zwierzęta, uwielbiamy o tym mówić, każdy z nas prawie ma jakiegoś pupila w domu, tymczasem te zwierzęta, zwłaszcza jeśli chodzi o dziką przyrodę, z dnia na dzień jest ich coraz mniej. Tutaj taka wspominka związana z filmem Madagaskar, który wszedł na, do kin w dziewięćdziesiątym piątym roku. Uwielbiamy oczywiście bajki, uwielbiamy też wszystkich bohaterów z Madagaskaru, a tutaj mamy ich, że tak powiem, realistyczne odpowiedniki. Ja tylko na trzech przykładach chcę Państwu zaprezentować jakby przyczyny, z których ograniczyliśmy mocno populację kilku z tych gatunków. One wszystkie są w zasadzie zagrożone wyginięciem. Część oczywiście tych gatunków, które Państwo tutaj widzicie, to są gatunki afrykańskie, ale popatrzmy na lewy górny róg, lemury katta, które jeszcze piętnaście lat temu były bardzo powszechne. Naukowcy się przerazili w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy przeprowadzili badania naukowe w, w terenie i okazało się, że ich populacja spadła o dziewięćdziesiąt siedem procent. Madagaskar podlega w tej chwili wycince, jest wylesiany, nie pomaga mu też pandemia, dlatego że mniej ruchu turystycznego to potrzeba, to potrzeba rozwoju rolnictwa i zdobywania też często środków do życia przez tamtejszą ludność w innych obszarach, więc z, z powodu której często też cierpią zwierzęta. Dużą rolę też odegrała chęć naszego świata zachodniego do posiadania lemura w domu jako zwierzęcia domowego, więc one też są masowo odławiane, nielegalnie sprzedawane właśnie jako maskotki domowe. Poniżej mamy pingwina przylądkowego, to jest pingwin, wszyscy kochamy pingwiny.
Uwielbiamy oglądać filmiki, miliony rekordów wyświetleń w wyszukiwarce Google, jeśli sobie wpiszemy hasło pingwin. Tymczasem dziewięćdziesiąt osiem procent pingwinów przylądkowych już wyginęło. My jako zoo prowadzimy hodowlę zachowawczą tego pięknego gatunku. Między innymi właśnie zanieczyszczenie oceanów plastikiem, przełowienie tych oceanów, które jest ogromnym problemem, czyli rybołówstwo niezrównoważone. Też temu gatunkowi grozi absolutnie wyginięcie w naturze. Po prawej stronie taki fajny zwierzak, palczak madagaskarski, bardzo wyjątkowe zwierzę, które z kolei na przykład jest ofiarą wierzeń i zabobonów. To jest też bardzo częsty powód na świecie, który jest przyczyną na przykład wykorzystywania pewnych elementów zwierząt w tak zwanej medycynie tradycyjnej. I niestety wiele gatunków zwierząt jest przemycana, jest to biznes na ogromną skalę, który również im szkodzi. Palczak akurat niestety jest uważany za zwierzę, które na Madagaskarze wieszczy nieszczęście. On ma taki długi środkowy palec, który pozwala mu pełnić rolę takiego naszego dzięcioła. Jest, jest niesamowitym zwierzęciem, natomiast uważany jest za, ten, za to zwierzę, które przynosi pecha i niestety wybijany.
Pani Agnieszko, jeszcze pięć minutek.
Tak jest. Ja chciałabym w takim razie przejść może do tego jeszcze, czym jest zoo. Tutaj mamy też parę i krótkich informacji dotyczących tego, jak my jako klienci i konsumenci też często nierozważnie korzystamy z pewnych dóbr natury. Tutaj mamy przykład okapi, też bardzo rzadkie zwierzę, które jest ofiarą wydobywania kruszców, które służą nam do elektrosprzętu, czyli baterie. Brak recyklingu to niestety zabijanie kolejnych pięknych zwierząt w Demokratycznej Republice Kongo. Kopi luwak, czyli najdroższa kawa świata. Ziarna są przepuszczane przez takiego drobnego zwierzaka, które, co skraca mu życie dziesięciokrotnie. dziesięciokrotnie. Łaskunek jawajski też cierpi przez, przez nasze zapędy do, do posiadania czegoś ekskluzywnego. Zupa z płetwy rekina to też koszmarny proceder, ale niezwykle popularny. Rekiny, rekiny również są tutaj masowo wybijane i trwa nielegalny handel. I teraz w takim świecie po co nam jest potrzebny ogród zoologiczny? Otóż kiedy sto pięćdziesiąt sześć lat temu dokładnie wrocławskie zoo rozpoczynało działalność, były to zupełnie inne czasy. Świat był pełen dzikiej natury, przyrody, zaledwie dwa miliardy ludzi na ziemi, więc zupełnie inny, inna rola zoo, zupełnie inna funkcja zoo. Wtedy zwierzęta pokazywały się po prostu ku uciesze odwiedzających. Dzisiaj tak naprawdę jedyną, jedynym uzasadnieniem dotrzymania zwierząt w ogrodzie zoologicznym jest realizowanie misji. I zarówno tej związanej z edukacją, bo bez edukacji nie ma poznania, nie ma świadomości, ale też z drugiej strony międzynarodowa współpraca z takimi tutaj organizacjami, które zrzeszają ponad tysiąc w skali świata ogrodów zoologicznych, to jest E A Z A i WAZA, E A Z A, europejski odpowiednik, WAZA światowy, dzięki któremu my współpracujemy między sobą i jesteśmy w stanie realizować projekty zachowania gatunków w ich naturalnym środowisku, bo to też jest bardzo ważna część działalności ogrodów zoologicznych. My, ogrody z misją, które jesteśmy zrzeszone właśnie w tych organizacjach, realnie wspieramy zwierzęta na świecie. Tutaj Państwo widzicie mapę trzydzieści siedem projektów Wrocławskiego Ogrodu Zoologicznego. Mamy swoją fundację Dodo, z którą właśnie realizujemy te projekty wsparcia na całym świecie. W ubiegłym roku sześćset piętnaście tysięcy przekazaliśmy na te działania. To może nie są jakieś bajeńskie kwoty, ale jesteśmy w stanie dzięki temu realizować taką funkcję bycia czymś w rodzaju Arki Noego, żeby przewieźć te ginące gatunki do przyszłych pokoleń i być może jak kiedyś będą stworzone odpowiednie warunki, to te pokolenia zyskają, zyskają te zwierzęta, które będzie można przywrócić do natury. Tutaj przykład marki, z którą między innymi współpracujemy właśnie po to, żeby jak najszerzej edukować. I liczymy na to, że ten efekt motyla da nam się odwrócić, czyli te drobne nasze działania tutaj spowodują tajfun na drugim końcu świata, ale ten pozytywny, pozytywny impact. Mamy taki jeden przykład, przykład gatunku rodzimego, który w międzywojniu został uznany za wyginięty, po wojnie odtworzony, dzisiaj żubr jest już bezpieczny i tego byśmy sobie życzyli również w przypadku wielu tysięcy różnych gatunków. Wszystkiego nie ocalimy, ale jesteśmy w stanie próbować ratować, co się da. Myślę, że z Państwem już mamy wiele wspólnego i to są przynajmniej trzy cele, które jesteśmy w stanie razem realizować i, i zapraszam do współpracy.
Świetnie, Pani Agnieszko, bardzo Pani dziękuję za tę prezentację. Muszę przyznać, że ja osobiście jestem wielką fanką Pani profilu na LinkedInie. Śledzę przeciekawe informacje.
Cześć.
Zachęcam wszystkich Państwa też do, do śledzenia Pani Agnieszki. Teraz, tak samo jak wcześniej, udostępnię Państwu podsumowanie tego wystąpienia, tak żeby mogli sobie Państwo je ściągnąć i w wolnej chwili oczywiście również przeczytać.